Czy to nie wspaniałe, że Twoja miłość jest odwzajemniona? Jak możesz wyrażać więcej radości i miłości na co dzień? Czy to nie cudowne, że jesteś zawsze wspierana przez partnera? Jakie komplementy dzisiaj usłyszysz? Czy to nie wspaniałe, że codziennie czujesz się kochana i doceniana? Czy to nie wspaniałe, że Twoja miłość jest odwzajemniona? Jak możesz wyrażać więcej radości i miłości na co dzień? Czy to nie cudowne, że jesteś zawsze wspierana przez partnera? Jakie komplementy dzisiaj usłyszysz? Czy to nie wspaniałe, że codziennie czujesz się kochana i doceniana?